No cześć wszystkim. Dzisiaj nowy format, a mianowicie zagraniczne kanały, które polecam. Wiem, że jest sporo nowych osób, które by chciały zakładać akwarium, które się nad tym zastanawiają. Wiem też, że mimo tego, że jest sporo dobrych polskich akwarystów, no to na wiele pytań, na wiele pomysłów nie są w stanie odpowiedzieć. Wiem to po sobie, bo próbowałem i odpowiedzi dopiero znalazłem za granicą. Dlatego stwierdziłem, że zaczniemy od Fatherfisha, człowieka, który na YouTube jest od 2018 roku. Jest to człowiek z 70-letnim stażem, można powiedzieć, w akwarystyce. Hodowla to jego praktycznie już teraz życie. Człowiek, który praktycznie 25 lat testuje własne podejście do podłoża. Próbuje stworzyć idealne podłoże, takie, które bardzo długo będzie trzymało substancje odżywcze i nie wypuszczało ich do słupa wodnego. Z ogromnym powodzeniem. Widziałem akwaria, które według jego poradników powstawały i naprawdę, jeżeli ludzie tworzący zbiorniki od zera trzymali się jego wytycznych, bo chcieli tak zrobić, no to nie mieli żadnych problemów i akwaria naprawdę rewelacyjnie wyglądają. Człowiek z ogromnym doświadczeniem, ma super wiedzę, super pomysły. Jednak można się naciąć na jego, można powiedzieć, kontrowersyjne niektóre miniaturki. Proponuję ich nie odrzucać, tylko po prostu wejść w filmik, bo naprawdę filmiki są merytoryczne. No a miniaturki, jak to miniaturki, mają sprawiać, żeby ludzie klikali. A nowi, żeby się zainteresowali tym, co chcę przekazać. Bardzo fajny kanał. Dużo fajnych, naturalnych zbiorników, bo tym się zajmuje. Naturalną akwarystyką, bez żadnych tam dziwnych chemii, zabawy właśnie w małego chemika. Tylko właśnie naturalne zbiorniki, które mają w tak dużym stopniu, na ile to jest możliwe, utrzymywać się same. Mają wypracować własną biologię, każde na swój sposób. Każdy zbiornik jest inny.
Naprawdę dużo fajnych pomysłów można znaleźć na tym kanale, dużo fajnych zbiorników, dużo różnych gatunków ryb, do których ma różne podejście i pokazuje to na filmikach, opowiada o różnych gatunkach, o roślinach. No, człowiek wie, co robi, ma 70-letni staż, 70-letnie doświadczenie. Ma też swoją firmę, prowadzi sklep, hoduje rośliny, rybami handluje, więc wie, o czym mówi. Szczególnie, że sporo własnych zbiorników posiada, sporo właśnie stworzył zbiorników według własnych metod, po swojemu, chcąc sprawdzić różne teorie, które na internecie się pojawiały i pojawiają. Testuje wszystko na spokojnie. Tylko tak jak mówię, no jest to kanał z naturalną akwarystyką, z naturalnym prowadzeniem zbiornika. Nie bawi się w jakieś tam chemiczne wynalazki. Nie bawi się też w podmiany co drugi dzień. Nie ma żadnych problemów praktycznie ze swoimi zbiornikami. Bardzo często pomaga ludziom. Warto przejrzeć jego filmiki. Na kanale ma ich 1900, więc naprawdę sporo. Każdy znajdzie coś dla siebie, a nowi akwaryści na pewno sporo się od niego nauczą. Nie trzeba martwić się, że jest to kanał zagraniczny, bo na szczęście napisy na YouTubie działają w miarę dobrze. Fakt, że parę rzeczy jest dziwacznie przetłumaczonych, jak na przykład akwarium, bo tłumaczy to na polski czołg, no ale takie małe babole nie przeszkadzają w tym, żeby z samych napisów dowiedzieć się, o co chodzi naszemu przedmówcy prowadzącemu, a naprawdę doświadczenie ogromne, bardzo fajne podejście do akwarystyki. No i to, co najważniejsze, że potrzebny jest spokój i cierpliwość, a wyjdzie nam wszystko. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.